Strong, but always the first to tell me I'm wrong. Boys try to take me, I know. They tell me I'm weird and won't let it go. No, I'm fine, I'm lying on the floor again. Crack door, I always wanna let you in. Even after all of this shit, I'm resilient. Cause a princess doesn't cry. Princess doesn't cry. Oh, oh. A princess doesn't cry. A na koniec odcinka mam dla Was konkurs na doładowanie VIP. E, Jedyne co musicie zrobić, to zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz pod tym filmem. Będę losował komentarze, a konkurs trwa do następnej niedzieli. Więc macie trochę czasu. E, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnym i pa pa! A i nie zapomnijcie wbić na moją grupę na Discordzie. Link jest w opisie. Pa pa!